Oglądałeś te wszystkie fantastyczne zdjęcia i filmy robione z powietrza i też zapragnąłeś pooglądać świat z góry? No więc co? Kupiłeś drona, obejrzałeś parę tutoriali na YouTube'ku i stwierdziłeś, jestem gotowy do podbicia nieba. Polatałeś, zrobiłeś według Ciebie i Twojej mamy najlepsze zdjęcia, jakie w życiu widziałeś, zgrywasz materiał na komputer, no i co? No nijak wyglądają jak te, które widziałeś wcześniej w internecie. Tak, wiem, ja też byłem w tym miejscu, też mnie to spotkało, ale mam dla Ciebie dzisiaj bardzo dobrą wiadomość. Mam dla Ciebie osiem wskazówek, dzięki którym wzniesiesz swoją fotografię na wyższy poziom. Zaczynamy! Zanim poderwiesz swoją maszynę w powietrze, warto, żebyś poświęcił chwilę na najlepsze ustawienia kamery, które wycisną z niej sto procent jej możliwości. Pamiętaj, nie ma ustawień uniwersalnych, ale są takie, które sprawdzą się w większości przypadków i pomogą Ci robić lepsze jakościowo zdjęcia. Zatem przeskoczmy do ustawień.
Przede wszystkim warto wyłączyć tryb auto. Klikamy na ikonkę, przechodzimy do trybu profesjonalnego, przecież jesteśmy profesjonalistami. I najważniejsze, wybieramy format zapisu zdjęcia J P E G plus RAW w celu późniejszej edycji takich zdjęć. Jeżeli chodzi o I S O, to jest super ważne. Staramy się zawsze trzymać I S O jak najniżej, jak najmniejszą wartość. Przeważnie ja stosuję wartość sto, czasem dwieście. Im mniejsze I S O, tym mniejsze szumy. Balans bieli zostawiam sobie około pięć i pół tysiąca kelwinów. Czas naświetlania przeważnie mam to ustawione na automatyczne, żeby dron sam dobierał taki czas. Nie bawię się w manuala, wolę mieć tak ustawione, szczególnie się to sprawdza podczas robienia panoram pionowych, ale o tym może innym razem. Przechodzimy dalej do ustawień, klikamy trzy kropki w prawym górnym rogu ekranu, przechodzimy do zakładki kamera, wybieramy, y, format obrazu trzy na dwa, tak żeby dron korzystał z pełnej matrycy. Warto sobie zaznaczyć okienko histogramu, ostrzeżenie o nadmiernej ekspozycji. Dron w postaci takich pasów będzie nas informował o miejscach, które są już przepalone na zdjęciu, czyli tam, gdzie nie ma już informacji. Miejsce jest zbyt jasne. Przechodzimy dalej. Autosynchronizacja zdjęć H D. Warto sobie to z-, zaznaczyć, żeby zdjęcia nam się ściągały bezpośrednio na telefon w mniejszej rozdzielczości. Siatka dla środka kadru i linię trójpodziału. Balans bieli już omawialiśmy, pięć i pół tysiąca kelwinów. No i miejsce zapisu zdjęć, karta S D. Mamy też możliwość zapisu na pamięci wewnętrznej. Tyle.
Skoro ustawiliśmy już Twój sprzęt, to przejdźmy teraz do punktu numer dwa, czyli do miejscówki. Nawet najlepsze ustawienia nie pomogą, jeżeli miejsce, w którym robisz zdjęcia, jest nieciekawe. Zazwyczaj czasu w powietrzu nie mamy zbyt wiele, więc warto wcześniej zaplanować i sprawdzić miejsce, w którym zamierzamy fotografować, tak żeby później było łatwiej nam znaleźć ten idealny kadr. Z pomocą przychodzą nam tutaj przede wszystkim mapy Google'a i Google Earth. Możesz włączyć sobie widok, y, trzy D, który pomoże Ci lepiej zaplanować kadr.
I też bardzo dobrym tipem jest sprawdzanie kamerek internetowych. Warto sobie wcześniej sprawdzić takie miejsce, w które jedziemy, bo może z tej kamerki internetowej już będzie coś widać, już będziemy mogli sprawdzić, jak to wygląda. Z powodzeniem możesz też przejrzeć profile twórców na Instagramie w celu poszukiwania najlepszego miejsca, albo po prostu wyszukaj takie miejsce po hashtagu czy lokalizacji. Skoro mamy już idealne ustawienia i miejsce, to warto zastanowić się, kiedy tam się udać, czyli fotografuj o dobrej porze. Światło fotografii jest bardzo ważne, więc inaczej będzie wyglądało zdjęcie o wschodzie, inaczej o zachodzie słońca, inaczej w środku dnia, kiedy słońce jest yy, wysoko. Warto przemyśleć wcześniej, w jakich warunkach chcielibyśmy daną miejscówkę złapać. Dla najciekawszych efektów polecam robić zdjęcia o wschodzie albo o zachodzie słońca, tak zwanym golden hour. Drugą fajną możliwością jest też tak zwany blue hour, czyli moment, kiedy już słońce się gdzieś tam za ten horyzont schowało, już nie jest jasno, ale jeszcze nie jest ciemno. Nocna fotografia również bywa ciekawa. Tutaj masz kilka przykładów ode mnie. Tak naprawdę eksperymentuj, sprawdź, kiedy najbardziej pasuje Ci robić zdjęcia, czy to są zdjęcia nocne, czy właśnie zdjęcia wschodów, czy zachodów słońca, czy może będziesz się specjalizował w zdjęciach w środku dnia. Żeby jeszcze lepiej uzmysłowić Ci, o czym mówimy w tym punkcie, zobacz sobie ten sam kadr zrobiony przeze mnie o różnych porach dnia. Jest różnica? Eksperymentuj, znajdź idealną porę dla siebie, a na pewno Twoje zdjęcia będą lepsze. Skoro omówiliśmy już najlepsze ustawienia, miejsce oraz porę robienia zdjęć, czas przejść do kadrowania. Przydadzą nam się tutaj linie pomocnicze, możemy je włączyć w menu naszego drona.
W prawym górnym rogu klikamy trzy kropeczki, przechodzimy do zakładki kamera, odnajdujemy okienko siatka i zaznaczamy.
Ja najczęściej w swoich zdjęciach stosuję zasadę trójpodziału oraz linii prowadzących. Trójpodział polega na tym, że dzielimy dwiema pionowymi i dwiema poziomymi kreskami kadr. Na przecięciu tych linii pionowych i poziomych znajdują się tak zwane mocne punkty, które pomagają skupić wzrok osobie, która ogląda takie zdjęcia. Zobaczcie, tutaj macie przykłady kilku zdjęć, w których zastosowałem metodę właśnie tego trójpodziału. Drugim moim sposobem kadrowania zdjęć jest kadrowanie poprzez leading lines, czyli tak zwane linie prowadzące. Polega to na tym, że tworzymy taką wizualną ścieżkę, która skupia wzrok odbiorcy na konkretnym temacie zdjęcia. Może to być człowiek, może to być jakiś budynek. Tutaj macie przykład, jak zastosowałem to na swoich zdjęciach. W fotografii dronowej warto szukać takich kadrów, które pokażą na przykład symetrię. Tutaj się świetnie sprawdzi ujęcie typu top-down, kiedy kamera jest skierowana pionowo w dół. Warto jest też pokazać skalę danego miejsca, na przykład poprzez umiejscowienie człowieka w kadrze albo jakiejś łódki, samochodu. Coś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, jeżeli chodzi o rozmiar. Możemy szukać ciekawych kształtów, tutaj macie też przykład.
Możesz też próbować zamknąć kadr w ciekawy sposób, na przykład dwoma budynkami z lewej i prawej strony, co jeszcze bardziej skupi wzrok na centrum kadru. Stosuj te kilka zasad, o których Ci wspomniałem i myślę, że Twoje zdjęcia będą dużo lepsze. Mówiliśmy już wcześniej o ustawieniach, ale temu zagadnieniu chciałbym poświęcić osobny punkt, czyli jeżeli Twój dron ma taką możliwość, to rób zdjęcia w formacie RAW. Format RAW to nic innego jak nieskompresowane zdjęcie z dużo większą rozpiętością tonalną niż standardowy plik J P G. Podsumowując, jeżeli chcesz wycisnąć ze swoich zdjęć pełną soczystość, słodkość, piękność i chcesz, żeby ludzie Cię pytali: ej Adam, jak zrobiłeś takie fantastyczne zdjęcie? Rób zdjęcia w formacie RAW. Nie pożałujesz. Ale pamiętaj, że takie zdjęcie później trzeba będzie wyedytować w programie graficznym. I tutaj przechodzimy do naszego kolejnego punktu, czyli ucz się edycji zdjęć. YouTube jest pełny tutoriali, jak edytować zdjęcia i jak z pozornie nudnego zdjęcia można coś zrobić fantastycznego. Tu masz kilka przykładów moich, na moim przykładzie. Zobacz. Tu jest zdjęcie przed edycją, tu masz zdjęcie po edycji. Jest różnica? No właśnie. Często przewija się pytanie, w jakim programie edytować zdjęcia. Tak naprawdę nie ma to aż tak dużego znaczenia, czy użyjesz Lightrooma, Snapseeda, Photoshopa czy Luminara. To jest tylko narzędzie. Korzystaj z niego mądrze, naucz się jego obsługi. One są skonstruowane bardzo podobnie. Jeżeli się nauczysz obsługi jednego programu, będziesz potem bez większych problemów potrafił obsługiwać również inny program. Po prostu wybierz program, który Ci najbardziej odpowiada i edytuj w tym programie. Siódmy punkt mojego zestawienia to po prostu inspiruj się. Jeżeli chcesz robić lepsze zdjęcia, zobacz też, jak robią je inni. Masz możliwość wejścia na Instagram, na YouTube, grafikę Google'a. Tam znajdziesz zdjęcia miejsc, które Cię interesują, dzięki którym zobaczysz, jak inni już dane miejsce sfotografowali. Możesz bez problemu się inspirować, możesz nawet próbować odtwarzać te same kadry, które uchwycili inni. Śledź na Instagramie twórców zdjęć, które Ci się podobają. Dzięki temu możesz zobaczyć sobie, w jaki sposób oni kadrowali dane, dane zdjęcie. Możesz sobie y, takie zdjęcia rozłożyć na czynniki pierwsze. Zwróć uwagę, co Ci się w takim zdjęciu podoba, czy jest to kadr, czy po prostu mają lepszego drona. Żartuję. Albo jest to po prostu edycja, czyli ktoś dużo czasu spędził w programie graficznym. Ucz się, ucz się, ucz się, ucz się i jeszcze raz się ucz. I dochodzimy do ostatniego punktu, czyli punkt ósmy. Przede wszystkim fly, shoot, edit, repeat, jakby powiedziało pięcioletnie dziecko u pierwszej lekcji angielskiego. Ale taka jest prawda, no jeżeli nie robisz zdjęć, nie nauczysz się robić ich lepiej. Dobrze, że trafiłeś tutaj na ten filmik, bo może dzięki temu stworzysz lepsze zdjęcia.
Kto wie. I na koniec taka mała rada ode mnie. Nie porównuj się z innymi. Włączasz Instagram, widzisz te świetne zdjęcia zrobione przez ludzi, którzy tworzą zdjęcia od paru lat i zastanawiasz się, dlaczego Twoje zdjęcia tak samo nie wyglądają. Daj sobie czas na popełnianie swoich błędów, wyciągaj wnioski, ucz się i uwierz w to, że niedługo sam będziesz robił tak dobre zdjęcia. Trzymam kciuki. To było osiem moich rad, dzięki którym mam nadzieję w niedalekiej przyszłości będziecie robić lepsze zdjęcia dronem. A co Wy byście dodali do tych ośmiu moich punktów? Wpiszcie swoje propozycje w komentarzu i mam nadzieję, że z tego zrodzi się jakaś fajna, ciekawa dyskusja. Jeżeli uważasz moje rady za pomocne, nie zapomnij dać łapki w górę, zasubskrybować ten kanał, bo w przyszłości będę dodawał tutaj więcej tego typu materiałów. Można mnie znaleźć też na Instagramie i na Facebooku, gdzie serdecznie Was odsyłam i zapraszam. Uff. Oh, poszło. No to jesteśmy youtuberem.